25-lecie istnienia obchodził Kościół Zielonoświątkowy w Suwałkach. Uroczystości z okazji jubileuszu odbyły się wczoraj w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej. Były przemówienia oraz koncert. Jak powiedział Krzysztof Hawrus, pastor zboru Chrześcijańska Społeczność, jubileusz był też okazją do tego, aby porozmawiać o planach i założeniach.
25 lat w życiu Kościoła to może nie jest dużo, ale dla takich kościołów młodych, nowej reformacji, one to dla nas już jest prawie że pokolenie. Więc dzisiaj organizujemy taką akademię, w której chcemy trochę coś powiedzieć o sobie, o swoich planach, zamierzeniach. Nie tyle wspominać rzeczy, które były, a bardziej patrzeć do przodu.
Początki zboru Kościoła Zielonoświątkowego w Suwałkach sięgają końca lat 80., kiedy grupa osób postanowiła założyć swoją społeczność. W wyniku wzrostu liczby wiernych w 1991 roku powołana została w Suwałkach placówka Kościoła Zielonoświątkowego. Obecnie zbór liczy 65 członków. Z okazji jubileuszu zapytaliśmy Suwalczan, co wiedzą na temat tego kościoła.
Nie wiem, nie wiem, powiem szczerze, że nie wiem.
Ale słyszała w ogóle pani o takim?
Słyszałam, coś mi mówi, powiem pani. Nie wiem, czy to chodzi może o wiarę Jehowych, czy nie, starowiery to nie, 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 nie wiem. Powiem szczerze, że nie wiem. <laughs>
Oni wyznają, że Duch Święty jest mocą sprawczą i wierzą w Ducha Świętego bardziej niż my, katolicy, w Pana Jezusa. I to chyba taka różnica jest. To może być kilkadziesiąt osób, ale może być i kilkaset. Więcej nie.
No na pewno nie wiem, jaka to jest wiara ta świętkowska, ale na pewno nie jest to wiara, może też nie jest chrześcijańska, nie wiem, bo starowierzy też są chrześcijanami, tak jak nasza wiara, ale tak do końca to nie wiem, jaka to jest ta wiara. W Suwałkach na pewno jest, ale gdzie to nie wiem.
Chyba tam na Kościuszki naprzeciwko starego szpitala chyba był. No to tylko tyle, więcej nic już nie powiem na ten temat, bo ja nie uczestniczę, to ja nie wiem.
Według nauczania Kościoła katolickiego zielonoświątkowcy są sektą. Tak. Dlatego, że w ogóle nie przyjmują dogmatów Kościoła katolickiego, nie przyjmują sakramentów Kościoła katolickiego, w związku z tym w myśl nauczania przedsoborowego i posoborowego nie mogą być, nie są w Kościele. Niedużo, pewnie kilkunastu, może 20, 30, ale raczej nie więcej.
Kilka razy spotkałam się chyba tutaj, mieli jakieś pokazy, jakieś modlitwy tu przy placu Marii Konopnickiej, ale tak bliżej to nie miałam kontaktu z takiego typu wyznaniem. Jestem ogólnie katoliczką, także ta wiara owszem jest mi bliska, ale Zielonoświątkowców nie.
To znaczy wiem, że jest takie wyznanie, ale nie wiem nic na ich temat. Wydaje mi się, że na Kościuszki, ale nie jestem pewna. W kierunku do rzeki, od skrzyżowania Waryńskiego i Kościuszki. Ale nie jestem pewna, bo kiedyś tam była tablica.
No chyba słyszałem, może jest. No nie chodzę do nich, to nie wiem, gdzie jest. Nie znam, ja swoje, ja nie chodzę, nie błądzę po kościołach.